Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Łukasz. Słuchajcie, jestem już zmęczony tym, że już ludzie mówią, a kurczę, wszystko przegapiłem, te wzrosty oczywiście, teraz to już jest za późno, no spróbuję tam za x lat przy kolejnej bessie. Słuchaj, nie jest w ogóle za późno, tym bardziej nie jest za późno na ten altcoin season, który dopiero nadejdzie i w tym filmiku za pomocą różnorakich wykresów postaram Ci się to wytłumaczyć, dlaczego jeszcze ciągle, a dopiero w sumie będzie idealny moment na to, żeby obkupić się w altcoiny. No bo tak, niektóre z altcoinów już faktycznie dużo wystrzeliły w górę, aczkolwiek te największe wzrosty większości altcoinów dopiero nadejdą i to wszystko wytłumaczę Ci, jak to wszystko wiąże się z cyklicznością na Bitcoinie, z całą cyklicznością na wszystkich kryptowalutach i dlaczego jeszcze nie zdarzyło się nic innego, co nie zdarzyło się w przeszłości na cyklu poprzednim albo na jeszcze poprzednim cyklu i możemy też spodziewać się tego, że stanie się też podczas tego cyklu, także jeszcze nic nie przegapiłeś, nie martw się. I zanim do tego przejdziemy, to może być tysiąc dolarów do wykorzystania na dźwigni od Bybita. Tutaj mam z nimi nową współpracę. No i z tej okazji właśnie mam dla Was airdropa, gdzie możesz wykorzystać tysiąc dolarów od Bybita do zawarcia pozycji. Link macie na samej górze w opisie. To, co musisz zrobić, to zrobić konto z tego linku, zrobić K Y C i wpłacić w perspektywie siedmiu dni sto dolarów od siebie, żeby tam, wiecie, ludzie nie robili multikont. I tutaj właśnie możesz sobie obstawić, czy chcesz wejść w longa na Bitcoinie tymi pieniędzmi od Bybita, czy też w shorta. Także na tej stronie, do której link znajdziesz w opisie, to wszystko tutaj sobie możesz ustawić i faktycznie wejść w tą pozycję wartą tysiąc dolarów, co myślę, że jest mega fajną opcją, tym bardziej, że Bybit ma najniższe prowizje na rynku. Dodatkowo też konkurs ode mnie, bo chciałem w listopadzie zrobić jakiś swój konkurs, kurczę, nie miałem za bardzo pomysłu, ale tysiąc dolarów ja też mogę wam oferować jednemu z was. Zrobimy sobie takie losowanie, będzie one transparentne na moim Telegramie, także wiecie, potem tam nikt nie miał żadnych złudzeń, czy to było legitne, czy nie, wszystko będzie transparentne. I to, co należy zrobić, to też osoby, które w miesiącu listopad zarejestrują się pode mną na Bybicie, będą właśnie mogły wziąć udział w tym konkursie. Plus, żeby osoby, które już mają konto, nie czuły się poszkodowane, to te, które mają już konto na Bybicie, mogą się pode mnie przepisać i to również upoważni ich do wzięcia udziału w konkursie, w którym do wygrania jest te tysiąc dolarów. Jak się przypisać pode mnie? Wchodzicie do mojego Telegrama, tutaj pierwsza przypięta wiadomość, wszystko tutaj wam piszę, macie całą instrukcję. Także raz, airdrop od Bybita, macie link w opisie, plus konkurs ode mnie, też tysiąc dolarów do wygrania dla jednej osoby. Będzie wszystko transparentnie zrobione. Także zachęcam do rejestracji, ale dobra, my już tutaj skupmy się, kurczę, na tych wykresach. Co ja tutaj wam w ogóle przygotowałem, tak? O co mi chodzi? Jak, jak sobie spojrzycie, to tak naprawdę te wzrosty od naszego największego dołka, tej jakby bez cyklu dwa cykle temu, cyklu poprzedniego, i cyklu tego, który ma miejsce teraz, tak naprawdę od tego dołka w perspektywie kolejnych trzech lat dochodzimy do szczytu hossy. No i to tam mniej więcej jest taka ta, ta cykliczność właśnie zachowana, co jest aż niesamowite, bo w tym dwa tysiące piętnastym roku do dwa tysiące osiemnastego to trwało tysiąc sześćdziesiąt osiem dni, a potem na kolejnym cyklu od dwa tysiące osiemnastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego trwało to tysiąc sześćdziesiąt jeden dni, także tak naprawdę tydzień krócej, ale to i tak jest, chyba przyznacie to niesamowite, że to tak faktycznie jest, no ta cykliczność po prostu jest super zachowana. Plus też dodatkowo od szczytu do all time low było tutaj trzysta sześćdziesiąt trzy dni podczas tej bessy w dwa tysiące osiemnastym, a tutaj na przykład trwało to nieco ponad tydzień dłużej, bo trzysta siedemdziesiąt sześć dni. No ale czemu to pokazuję? No bo jak sobie zobaczycie, to te nasze trzyletnie wzrosty od tego all-time low, które były tutaj, tutaj i też będą, miejmy nadzieję, tutaj, jeżeli ta cykliczność się zachowa, no to widzimy, że są podzielone na dwa etapy, po osiemnaście miesięcy. Etap taki powiedzmy akumulacji oraz potem już etap po halvingu dynamicznych wzrostów. Akumulacja, dynamiczne wzrosty. No jeżeli spojrzymy sobie na ten pierwszy etap, czyli tych pierwszych osiemnastu miesięcy, w którym teraz również jesteśmy, no to zobaczymy sobie co, że przez pierwsze powiedzmy miesiące w tym osiemnastomiesięcznym czasie, no była taka strefa akumulacji góra, dół, góra, dół, góra, dół, potem był wystrzał w górę i strefa reakumulacji już na wyższych szczytach, góra, dół, góra, dół, góra, dół, tak? I tak samo było tutaj. Strefa akumulacji tutaj, góra, dół, góra, dół, góra, dół, wystrzał w górę i reakumulacja już tutaj. Tutaj to było faktycznie dosyć większe. Ten wystrzał w górę był dużo szybszy niż tutaj, niż za pierwszym razem. Trwało to dosłownie kilka miesięcy, była duża laga w górę, która nam dała, o tutaj widzicie, dwieście praktycznie procent w górę i potem sobie przez dłuższy czas od każdego halvingu góra, dół, góra, dół. Potem był jeszcze COVID, tutaj się stał, tak, ale szybko odzyskaliśmy i poszliśmy już w górę. I to, co możemy zobaczyć, tak naprawdę wszystko jest bardzo podobnie, bo tutaj również tak akumulacja też parę tylko miesięcy trwało, nawet jeszcze szybciej niż tutaj. Wystrzał w górę, tej reakumulacja. No i czekamy tak naprawdę do tego momentu, gdzie tutaj w kwietniu będzie halving i po paru miesiącach przestoju, jak też tutaj to widzicie, że o, tu gdzieś był halving, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty miesiąc, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty miesiąc. Gdzieś tak te pięć miesięcy po tym halvingu dopiero potem są dynamiczne wzrosty, tak? Czekamy, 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 dynamiczny wzrost w górę. Czekamy, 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 dynamiczny wzrost w górę. No i o czym ja tutaj w ogóle mówię, tak? O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że jeszcze na serio macie czas, żeby tutaj sobie dobrze w tego, w te inne altcoiny wejść, nie przejmujcie się. Dołącz do naszego największego w Polsce Discorda, otrzymasz wiele normalnie płatnych narzędzi za darmo, w tym Hyblocka do badania likwidacji, którego często pokazuję w filmach w zakładce Likwidacje Chat. Znajdziesz też dostęp do najważniejszych dat ekonomicznych w zakładce Ważne daty, które pomogą Ci podjąć przed aktualnie ważnym wydarzeniem decyzję, w którą stronę grać. Również najważniejsze poradniki i edukacje oraz wiele zagrań naszych traderów Marsza i Subę. W zakładce Efekty V I P znajdziesz ich efekty. Nasza sekcja V I P również jest darmowa. Dołącz teraz, link masz w opisie z fioletową emotką kółeczka. Żebym wam tutaj mógł dokładnie wytłumaczyć, o co mi chodzi, to teraz sobie przejdźmy do wykresu numer dwa. No bo co, o czym on mówi, tak? No on tutaj już faktycznie lepiej nam obrazuje te cykle, które się faktycznie wydarzyły od tak naprawdę dwa tysiące dwunastego roku przez halving, drugi, trzeci i ten kolejny, który znowu nadejdzie. No bo jak widzimy, to tak naprawdę od naszego all-time low, z wyjątkiem może tutaj tego dwa tysiące jedenastego roku, bo wtedy jeszcze Bitcoin raczkował, to było trzynaście miesięcy, ale tak to patrzcie, to jest bardzo zbliżone wszystko, tak? Od all-time low osiemnaście miesięcy, pyk, od all-time low siedemnaście miesięcy, pyk i tutaj też będzie siedemnaście miesięcy, pyk. Także tutaj to znowu ta cykliczność się fajnie zachowuje. Od halvingu do A T H mamy siedemnaście miesięcy, tutaj mieliśmy osiemnaście miesięcy i tutaj też z dużą dozą prawdopodobieństwa nasze A T H będzie właśnie w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Z dużą dozą prawdopodobieństwa tak można przyjąć, że wtedy właśnie będzie nasze A T H. Jak wysoko dojdziemy? Nie mam pojęcia, w zasadzie nie mam pojęcia, ale tutaj jak na przykład ktoś chciałby iść tą moją strategią, którą podawałem parę dni temu do tych osób, wiecie, bardziej chciwych, które mają problem się kontrolować, tym bardziej jak już potem wejdziemy do góry, będzie dużo większe FOMO, będzie, wiecie, tam news, że idziemy tam na milion dolarów. Jak ktoś nie potrafi się kontrolować, to i też ma zamkniętego na przykład ledgera gdzieś tam w skrytce jakiejś, jak, jak ja, no to tutaj właśnie na ten październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku, idąc tą cyklicznością, która tutaj zawsze się sprawdza, a pamiętajmy, że za każdym razem, bo już jestem na tym rynku długo, za każdym razem ludzie mówią, że nie, teraz to już się nie sprawdzi, już ta cykliczność się rozjechała, już za dużo osób o tym wie, więc to już musi się nie sprawdzić. Słuchajcie, tak jest za każdym razem, tak w każdym cyklu mówią ludzie, a jakimś trafem to ciągle jakby działa. Także być może teraz oczywiście to już nie będzie działało, ale no jest duża szansa na to, że będzie, więc październik dwa tysiące dwudziesty piąty możliwe, że właśnie gdzieś w tym tutaj okresie bardzo bliskim od tego będzie szczyt tej naszej hossy. No ale dobra, wracając do tego, kiedy jest ten najlepszy czas na kupno tych kurczę altcoinów, tak? No bo widzimy, że jest halving, potem są tu jakieś spadki i tak naprawdę po kilku miesiącach mamy tak zwany fifty percent breakout, tak? Czyli jak sobie weźmiemy A T H All time low to jest jego pięćdziesiąt procent, A T H all time low pięćdziesiąt procent, A T H all time low pięćdziesiąt procent, teraz to jest na poziomie czterdziestu dwóch tysięcy dolarów. No i o tyle to jest ważne, że to jest taka nasze jakby potwierdzenie tego, że faktycznie od tego właśnie momentu, który jest tak naprawdę zawsze kilka miesięcy po halvingu, jak sobie go przebijamy, to od tego momentu zawsze jak dotąd były te dynamiczne wzrosty, tak? Ten moment puch do góry, ten moment do góry, ten moment też dynamiczny, tak naprawdę każda świeca miesięczna jest bardziej zielona od drugiej, tak? Tutaj jedna trzydzieści procent w miesiąc, druga pięćdziesiąt procent w miesiąc, trzecia też tyle, nie? I tak dalej, i tak dalej, aż potem jest jakiś tam spadek i potem już jest już nasze A T H. Także z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy sobie powiedzieć, że też parę miesięcy po tym halvingu, który jest w kwietniu, powiedzmy od trzech do pięciu, czy nawet raz, dwa, trzy, cztery, pięć, do pięciu miesięcy, możemy sobie powiedzieć, że jak tu jest kwiecień, maj, czerwiec, lipiec to jest trzy, więc od lipca, sierpień, wrzesień, gdzieś w tym tutaj momencie powinniśmy przebić sobie tą nasz level tych czterdziestu dwóch tysięcy dolarów i od tego momentu gdzieś mniej więcej te dynamiczne wzrosty, które potem trwają jeszcze przez kolejno, no tak naprawdę rok, powinny się już tak zacząć na całego, tak? Także jeszcze macie, słuchajcie, sporo czasu. I czemu o tym mówię? Mówię o tym dlaczego, że ten fifty percent breakout to jest taki moment, w którym jakby już mamy praktycznie pewnik pod względem właśnie prawdopodobieństwa oraz też cykliczności, że tutaj te wzrosty będą mega duże i wtedy też zdecydowanie ten kapitał przerzuci się również na te altcoiny i wtedy mamy pewność, że faktycznie to jest dobry moment na to, żeby te wzrosty były. Dołącz do mojej darmowej grupy na Telegramie Rare Crypto Signals. Udostępniam tam za darmo moje analizy i zagrania, sygnały, wskaźniki, których używam na filmach, dzielę się z nimi za darmo. Powiem Ci, jak odebrać pierwszy trade na tysiąc dolarów na dźwigni i odbierzesz też darmowy airdrop na trzydzieści dolarów. Link masz w opisie, zobacz sobie koniecznie i zobacz tam też przypiętą wiadomość przy okazji. I tutaj to macie właśnie fajnie zobrazowane, tak? Tutaj mamy total market cap, wyłączając Ethereum oraz Bitcoina, czyli jakby tak naprawdę praktycznie same, same altcoiny, tak? No czyli właśnie ten altcoin season, o którym mówię. No i o co chodzi? Tutaj mamy ten halving, tutaj mamy ten właśnie fifty percent breakout, który był podczas tamtego cyklu i od tego momentu tak naprawdę jakby jak już mamy te potwierdzenie, także okej, jest ten fifty percent breakout osiągnięty, według cykliczności jest teraz duża szansa na to, że będzie ten altcoin season na całego na tych altcoinach. Tutaj wchodzę, Według cykliczności to się wszystko sprawdza, Bitcoin przebił te trzydzieści dwa tysiące, jesteśmy parę miesięcy po halvingu, bla bla, strata tata, mamy iks dwanaście średnio na altcoinach, tak? No i oczywiście, słuchajcie, mogliśmy w to wejść wcześniej, tak? Mogliśmy w to wejść nawet tutaj, na dołku, ale prawda jest następująca, że nigdy nie wiemy, gdzie ten dokładnie dołek będzie, tak? Niektórzy wejdą tutaj, duży tutaj, trzeci tutaj, cały Twitter ci mówi, że będziemy jeszcze niżej spadać i tak naprawdę często jest tak, że możesz te najlepsze momenty ominąć, no i pod względem cykliczności jakby tu masz potwierdzenie, że praktycznie masz pewnik, że te altcoiny zaczną ci rosnąć, tak? Po tym tutaj pięćdziesiąt procent breakoutie, który wam pokazywałem, tutaj masz pewnik, że te altcoiny zaczną bardzo ci rosnąć i zamiast uśredniać też w nieskończoność, wiecie, od szczytu hossy, jak ludzie tam się nie znają, uśredniają, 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 też niektóre altcoiny spadną do zera. Pamiętajcie, że dziewięćdziesiąt procent altcoinów, które były na tej hossie w dwa tysiące siedemnastym i były one w top sto na CoinMarketCapie, teraz ich już w ogóle jakby nie, że nie ma, ale spadły na tam jakieś znowu nowe, oddalone miejsca przez to, że pojawiają się ciągle nowe coiny, jest hype na nowe, te stare nie nadążają z marketingiem. Dlaczego? Bo lepiej wypuścić nowego coina dla nowych ludzi, niż tam, wiecie, zadowalać tych starych. No tak to niestety w kryptowalutach jest. Także dużo bezpieczniej jest sobie właśnie dołączyć tutaj, wejść sobie w te twoje altcoiny, które tam chcesz, w te, nie wiem, w moim wypadku to będzie Matic, na pewno Arbitrum, też bardzo lubię X R P, te trzy mniejsze, wtedy też, y, dopiero one zaczną wstrzymać w górę jak z procy. Według mnie to jest po prostu dużo bardziej bezpieczne niż tam szukanie tego dołka, czy tu się go trafi, czy tu był, a może już tu jest dołek, wiecie, gdzie jest ten dołek, nie? Tutaj wiecie, że te altcoiny zaczną rosnąć. Także tak naprawdę jak teraz te wzrosty przegapiliście, no to nic się kurczę nie stało, tak? Do tych powiedzmy pięciu miesięcy po halvingu, czyli maj, czerwiec, lipiec, sierpień, no lipiec gdzieś tutaj, macie jeszcze tak naprawdę ile? dziewięć, dziesięć miesięcy, ciągle sobie tutaj możecie te alty akumulować, wtedy wchodzicie w te swoje ulubione i tak naprawdę z dużą dozą prawdopodobieństwa, biorąc pod uwagę cykliczność, halvingi, to jak to jest dokładnością, tak naprawdę do dni, do tygodni wszystko się rozkłada, gdzie ludzie zawsze mówią, że a już ta cykliczność nie działa. Ona, słuchajcie, już tutaj miała nie działać, ja jestem na rynku od dwa tysiące siedemnastego roku, już tu się o tym mówiło, potem się tu o tym mówiło na Bessie, tu też się o tym mówiło, że to już nie działa, ale jakoś to <laughs> zawsze działa. Także teraz też możecie usły-, takie słyszeć, wiecie, litanie, że tu nie będzie tego szczytu hossy, bo to już nie działa. No, może to już nie działa, ale jednak tak się zawsze mówi, a jednak zawsze działa, <laughs> więc no ja myślę, że tu gdzieś właśnie ten i tak szczyt hossy będzie, biorąc pod uwagę to, co inni mówią. No i to jest właśnie to, o czym mówię, tak? Powiedzmy, że wchodzicie sobie w Ethereum na poprzedniej bessie i zamiast szukać, gdzie jest ten dołek, żeby najlepiej zainwestować i to zamiast przestrzeliwać, to tak naprawdę Tutaj inwestujący na, czyli na tym pięćdziesiąt procent breakoutie macie już prawie stuprocentową pewność, że to jest dobry moment, idealny, żeby wejść w altcoina waszego jakiegoś tam ulubionego i tak naprawdę macie z niego od tego momentu piętnaście x, tak? I oczywiście możecie mieć dwa razy więcej, jakbyście weszli w tym idealnym momencie, na tym idealnym dołku, no ale kto go przewidzi? To jest niemożliwe, prędzej stracicie, a tutaj macie tak naprawdę mega fajny, nie pewniczek, bo tak się nie mówi, ale, ale wiecie, kurczę, o co chodzi. Słuchajcie, pamiętajcie o, ty, o tym airdropie. Nowe osoby, macie link na samej górze, mogą wejść w shorta albo w longa. To jest sponsorowane przez Bybita, nic nie tracicie własnego kapitału, możecie sobie właśnie zaklejmować tysiąc dolarów w pozycji w shorcie albo w longu. Musicie wejść z linku ode mnie, jest link w opisie i w komentarzu, mieć K Y C, płacić sto własnych dolarów. Tego wam nie pożrę, to jest tylko dlatego, żeby, wiecie, tam ludzie nie robili multikont. Oraz również jest konkurs ode mnie. Osoby, które zrobią konto na Bybicie, zrobią tam te K Y C w miesiącu listopad, wezmą udział w losowaniu, już moim losowaniu tysiąca dolarów. Te wyniki tutaj zrobię naprawdę transparentne na Telegramie, żeby tam nikt mi nic nie zarzucał. A osoby, które mają już konto na Bybit, a chcą też udział wziąć w losowaniu, tutaj macie w przypiętej wiadomości, jak właśnie zmienić te konto na Bybicie, żeby być pode mną i wtedy też będziecie mogli w tym losowaniu wziąć udział. Tą instrukcję, jak tutaj te konto zmienić, macie w przypiętej wiadomości na Telegramie. Klikacie tutaj na samą górę i macie dopiero trzydzieści dolarów. Tutaj jeszcze właśnie macie przy okazji też dolary. I no co, tutaj macie dużo naprawdę bonusów rejestrując się pode mną na Bybicie, także sprawdźcie sobie wszystkie, najwięcej w Polsce tych bonusów jest, także myślę, że wam się to wszystko fajnie opłaca. Bybit ma też najmniejsze prowizje na rynku, także no już w ogóle. To wszystko w tym filmiku, dziękuję wam za uwagę, no i widzimy się w następnym. Dzięki i cześć.